Saga rodziny Miśkiewiczów prezentuje odcinek pierwszy. Skąd się biorą misie? Pewnego popołudnia mały miś zadał proste pytanie. Udzielenie odpowiedzi okazało się jednak wielkim wyzwaniem.
Dziadku, dziadku, a skąd ja się wziąłem?
W kapuście cię mama znalazła.
Odpowiedź dziadka nie spodobała się babci.
Co ty, dziecku, opowiadasz? Jaka kapusta? Bocian cię do nas przyniósł.
Tata miał oczywiście inne zdanie na ten temat.
Ha, ha, ha. O mało nie oblałem się herbatką ze śmiechu. Nie słuchaj dziadka, nie słuchaj babci. Prawda jest taka, że przyniósł cię listonosz.
Odpowiedzi, jakie otrzymał mały miś, nie do końca zaspokoiły jego ciekawość.
Zapytam mamę, ona nigdy nie robi sobie ze mnie żartów.
Mama jak zwykle stanęła na wysokości zadania.
Tak naprawdę zostałeś stworzony.
A potem przyniósł cię listonosz. <laughs>
To ja w takim razie poproszę o siostrzyczkę.
Ty też już wkrótce stworzysz swojego wymarzonego misia Sagi.
Którego przyniesie ci listonosz.